Siemanko, z tej strony Patryk Trit, witam Was ponownie na kanale Mam go na kapitanie. W dzisiejszym nagraniu przeanalizuję mój skład i opowiem o moich planach transferowych na następne kolejki. Partnerem kanału jest Canal Plus, kupując pakiet online lub telewizji satelitarnej z linku, który jest w opisie, możecie oglądać wszystkie mecze Premier League oraz Ligi Mistrzów i jednocześnie wspieracie moją działalność. Partnerem kanału jest również strona Fantasy Football Hub, na której ruszyła świąteczna promocja. Jeżeli wykupicie płatny pakiet korzystając z mojego linku, który jest w opisie, a wasz ranking do zakończenia 21 kolejki się nie poprawi, to otrzymacie darmowe przedłużenie tego pakietu na kolejne 12 miesięcy. Także myślę, że warto skorzystać, jeżeli myśleliście o tym, aby skorzystać z dodatkowych statystyk, dodatkowych narzędzi, to to jest dobry moment. Szczegółowe informacje znajdziecie w linku, a także na moim profilu. Także zachęcam do skorzystania z tej promocji. Oczywiście korzystając z mojego reflinka wspieracie mój kanał. Przypominam o darmowej lidze Superbet, w której do wygrania jest koszulka klubu Premier League, a co miesiąc top 5 dostaje freebet o wartości 50 zł. Kod do ligi to 78X8XY. Zakładając konto na Superbet z kodem FPLPoland możecie otrzymać bonusy o łącznej wartości 3755 zł. Link do rejestracji znajdziecie w opisie. Oferta jest wyłącznie dla pełnoletnich, a hazard wiąże się z ryzykiem, dlatego proszę, abyście grali odpowiedzialnie. Zacznijmy od krótkiego podsumowania poprzedniej kolejki. W 16. kolejce zdobyłem 85 punktów i awansowałem o około 55 tysięcy w okolice top 105 tysięcy. Mam aktualnie 991 punktów i do top 100K tracę raptem 2 punkty. Zrobiłem tylko dwa transfery. Wiem, że wiele osób wykorzystało więcej tych ruchów, na czym bardzo skorzystali. Natomiast ja zrobiłem tylko dwa ruchy. Podmieniłem Munoza na O'Reilly'ego i podmieniłem Kinga na Dewsbury Halla. Zacznę od pierwszego ruchu, Munoz na O'Reilly'ego. Kliknąłem ten transfer jeszcze przed informacją o tym, że Munoz wypada na dłużej, ale już mieliśmy informację, że Munoz nie zagrał z powodu kontuzji kolana. Już mi coś śmierdziało, nie podobało mi się to i zanim zmieniały się ceny, to już podmieniłem sobie Munoza na O'Reilly'ego. O'Reilly zrobił czyste konto, był bliski asysty. Gdyby Savinho strzelał zamiast się przewracać w polu karnym, to nie dość, że nie byłoby rzutu karnego, którego by pewnie nie wykorzystał, znaczy nie byłoby tego rzutu karnego dla Haalanda, a dodatkowo miałbym asystę O'Reilly'ego. Nie wyszło, trudno, ale ogółem fajnie. No, zrobił czyste konto, tak szczerze tego czystego konta nie powinno być, bo Palace miał sporo okazji, także myślę, że i tak generalnie szczęśliwie, że ten transfer wyszedł na plus. Drugi transfer natomiast nie wyszedł na plus, no bo Dewsbury Hall połamał się już po 15 minutach meczu z Chelsea. Szkoda, bo Everton stworzył sobie sporo okazji. Myślę, że Dewsbury Hall mógł dać jakieś punkty. Ja go co prawda i tak zostawiłem na ławce, bo uznałem, że w tej kolejce akurat nie jest mi potrzebny.
Kupiłem go głównie z myślą o kolejkach od 18 do 21, ale jego cena też szła do góry. Wiecie, że w ostatnich tygodniach było szaleństwo, jeżeli chodzi o ceny. Miałem bardzo mało budżetu, żeby zrobić te dwa transfery. Zapas był naprawdę niewielki, więc klikałem tego Dewsbury Halla z wyprzedzeniem, bo czułem, że do 18 kolejki to on może wzrosnąć znacząco z ceną. Tak się okazało, że się połamał, w międzyczasie punkty zrobił Wilson. Pewnie by ten Dewsbury Hall nie podskoczył, ale jest jak jest. Mam już tego Dewsbury Halla. Nie wiem, czy będzie dostępny na kolejkę 17. Mam nadzieję, że do kolejki 18 będzie gotowy, bo wtedy mam mecz z Burnley, następnie Forest, Brentford, Wolverhampton. Także mam nadzieję, że to się jeszcze opłaci. Reszta składu bardzo szablonowa. Plus jest taki, że ja ten szablon, można powiedzieć, troszeczkę wyprzedziłem, bo zbudowałem ten skład wcześniej i udało mi się dobrze trafić z tym, jak może wyglądać szablon i których zawodników inni gracze będą brali, dzięki czemu zyskałem team value, no i wykorzystałem tylko dwa transfery. Natomiast minus jest taki, że wielu zawodników, którzy dali punkty w tej kolejce, no niektórzy brali ich sobie za pomocą darmowych transferów, te punkty przyszły teraz, na czym ja de facto nie zyskałem, bo gdybym zrobił to 85 punktów w normalnej kolejce, gdzie większość robi 1-2 transfery, to by wyglądało znacznie lepiej. A tak dużo osób i tak kupiło tych zawodników, którzy u mnie zapunktowali. Patrząc od bramki, Raya i Timber po 2 punkty, stracone czyste konto w meczu z Wolverhampton. Wolverhampton nie stworzył sobie zbyt wielu okazji, myślę, że dosyć głupio stracone to czyste konto. Virgil wreszcie dał czyste konto. Szkoda, że Salah mu lepiej nie podał, bo w ostatniej minucie dosłownie Virgil wychodził sam na sam, tam akcja była 3 na 1. Wystarczyło normalne, delikatne podanie w tempo do Virgila i byłby sam na sam z bramkarzem. Szkoda, ale mam nadzieję, że w końcu ten Virgil kiedyś te punkty da, bo to jest niesamowite, jak on tych punktów nie robi. O'Reilly 6, to już wspominałem. Andersen 2 punkty i to jest spore rozczarowanie. Punkty Andersena w ostatnim czasie są naprawdę słabe. Najlepsze punkty dawał, gdy sadzałem go gdzieś tam na ławce w tym sezonie. Także jestem rozczarowany. Teraz na rozkładzie jeszcze Forest i West Ham. Pogadamy przy planach transferowych, co z tym Andersenem, ale żałuję, że w meczu z Burnley nic nie dał. Dodatkowo złapał żółtą kartkę, straciło Fulham dwie bramki. Beznadziejnie to wyglądało. W pomocy Saka na kapitanie 11, ale z racji tego, że był na kapitanie, to 22 punkty. Spoko, te dwie asysty dosyć szczęśliwe, powiedzmy sobie szczerze, tam mogło być tak, że którejś asysty wieże nie uznają, bo z tymi asystami zawsze jest trochę cyrk. Szkoda, że w zasadzie no, nie zrobił różnicy w tym meczu z Wolverhampton, bo inne opcje na kapitanie dały w sumie więcej punktów, bo Bruno zrobił 13, Haaland zrobił 13. Myślę, że to były takie trzy nazwiska, które były wybierane przez wielu graczy. Jeszcze niektórzy dawali opaskę na Thiago, on zrobił 2 punkty, więc powiedzmy, że mogłem jakoś zyskać, ale szczerze przeglądałem miniligi, w moich miniligach nikt Thiago na kapitanie nie miał, także straciłem troszkę na tym. Z drugiej strony fajnie, że punkty dali właśnie Bruno, punkty dał Foden, no i punkty dał Semenyo, który zrobił tych punktów 6, także pomoc zapunktowała rewelacyjnie i tak jak mówię, myślę, że pomoc Saka, Bruno, Foden, Semenyo, którą miałem już kolejkę wcześniej, wtedy była jeszcze fajną różnicą, a w tej kolejce akurat, gdy dali wszyscy punkty, to praktycznie no wielu graczy miało tych zawodników. Także trochę szkoda, gdyby nie to, że były te 5 darmowych transferów, myślę, że byłbym w lepszej sytuacji, ale i tak nie mogę narzekać, bo naprawdę to była dobra kolejka, ładnie awansowałem, jestem w okolicach top 100 tysięcy, co jak na ten etap moim zdaniem jest naprawdę dobrym overallem. Moje team value idzie do góry, udało mi się zachować wiele darmowych transferów i być może dzięki temu będę w stanie zrobić ruchy, których inni gracze nie będą w stanie wykonać w najbliższych kolejkach. No i do tego właśnie przejdę, do moich planów transferowych. Zerkając na mój skład na następną kolejkę, tutaj tak, jest podwojenie Arsenalu w defensywie, Raya i Timber na Everton, O'Reilly gra z West Hamem, Andersen gra z Forest, a Virgil gra z Tottenhamem. Na ławce, jeżeli chodzi o defensorów, mam jeszcze Rodona, który gra z Crystal Palace, ale wydaje mi się, że jednak Crystal Palace, w jakiej formie by nie byli, jak będą wyglądali po pucharze i tak dalej, to jest jednak mocna ekipa, wydaje mi się, że tego Rodona posadzę na ławce. Też Andersen i Virgil lepiej wbijają defkony niż Rodon, także bliżej mi do tego, żeby zostawić tutaj tą defensywę tak jak jest. W pomocy Foden na West Ham, Semenyo na Burnley, Bruno na Aston Villa i Saka na Everton. Jestem bardzo zadowolony z tej pomocy. Myślę, że to jest naprawdę bardzo mocna pomoc jak na tą kolejkę. Semenyo jest na wicekapitanie, na kapitanie mam Haalanda, który gra z West Hamem, mam też Thiago na Wolverhampton. Ten skład wygląda bardzo dobrze. Gdybym miał upatrywać jakiegoś słabszego punktu, może Virgil na Tottenham, aczkolwiek Tottenham nie wygląda jakoś mocno, może Andersen na Forest, ale no kurczę, mam tego Andersena, dam mu chyba szansę jeszcze w tym meczu z Forest, chociaż Forest ostatnio wygląda nieźle i pewnie gdybym kupił dodatkowego zawodnika, to posadziłbym prędzej Andersena niż Virgila, szczerze mówiąc, bo czuję, że te punkty Virgila wiszą w powietrzu. Jest kontuzjowany Dewsbury Hall, mógłbym teoretycznie go sobie wymienić i kupić na przykład Taverniera w to miejsce. Żeby to zrobić, żeby kupić tego Taverniera, muszę uwolnić 0,3. Teoretycznie mógłbym wymienić Rodona na Kleina na przykład. I to jest w miarę ok, powiedzmy, wtedy miałbym Taverniera na Burnley zamiast Andersena na Forest albo zamiast Virgila na Tottenham. Spoko, ale powiem Wam szczerze, że chyba nie chcę zużywać dwóch darmowych transferów na taki ruch, bo wydaje mi się, że ta korzyść, no jakaś jest, Tavernier może zrobić fajne punkty z Burnley, ale ja mam nadzieję, że Dewsbury Hall będzie gotowy na mecz z Burnley w następnej kolejce, więc mam nadzieję, że trochę te punkty może stracone, jeżeli nie zagram Tavernierem, jeżeli nie będę Taverniera, odzyskam w następnej kolejce, jeżeli Dewsbury Hall będzie gotowy. Także najbliżej mi do tego, żeby tutaj po prostu rolować i nie robić żadnych dodatkowych ruchów akurat w tej kolejce.
Co z następnymi kolejkami? W kolejce 18 będę miał 4 darmowe transfery i tutaj już mógłbym się trochę pobawić. Kilka znaków zapytania będzie przed tą kolejką. Po pierwsze, czy Semenyo nie złapie piątej żółtej kartki? Jeżeli złapie, to będzie zawieszony na mecz z Brentford, to może być problem. Kolejne pytanie, czy Dewsbury Hall będzie gotowy na mecz z Burnley? To może być potencjalnie drugi problem, bo reszta składu będzie wyglądała naprawdę spoko. Mam zabezpieczenie w postaci Rodona w meczu z Sunderlandem i Andersena w meczu z West Hamem. To jest niezłe zabezpieczenie. Gdybym potrzebował wymienić obrońcę, to mogę zrobić bardzo prosty ruch. Mogę wymienić na przykład Andersena na Keane'a z Evertonu, który zagra z Burnley. Będzie miał kalendarz Burnley, Forest, Brentford, Wolverhampton, Aston Villa, Leeds. Pewnie w międzyczasie wróci Branthwaite, ale krótkoterminowo na powiedzmy 4 kolejki myślę, że ten ruch może się opłacić, bo jeżeli do końca tego okresu świąteczno-noworocznego nie wróci Branthwaite, to na te 4 kolejki od GW18 do GW21 Keane może się opłacić i wtedy mogę na przykład posadzić Dewsbury Halla, jeżeli będzie Semenyo, to pewnie będę sprzedawał Semenyo. Mogę sobie coś tam zrobić, nie? Więc to jest spoko opcja na zabezpieczenie. Druga opcja na transfer, jeżeli okaże się, że Semenyo się wykartkuje, to mógłbym Semenyo sobie podmienić na Szoboszlaja. Szoboszlai będzie grał mecz z Wolverhampton. Jego występ w meczu z Tottenhamem jest pod znakiem zapytania. Zobaczymy, czy będzie gotowy, czy też nie. On ma też 4 żółte kartki, także ciekawe, czy się wykartkuje, czy nie. Natomiast jeżeli byłby dostępny na mecz z Wolverhampton, później ma mecz z Leeds, to na takie dwa spotkania Szoboszlai moim zdaniem byłby naprawdę ciekawym ruchem. Jeżeli Szobo będzie na przykład zawieszony, będzie niedostępny, będzie kontuzjowany, a i tak chciałbym zaatakować ten mecz z Wolverhampton, to alternatywą jest Wirtz. I ja wiem, kilka osób w tym momencie się złapało za głowę i pewnie nawet wyłączyło to nagranie. Trudno, mam nadzieję, że do mnie wrócicie za jakiś czas. Natomiast jeżeli Wirtz będzie wyglądał w miarę przyzwoicie w meczu z Tottenhamem, to myślę, że na mecze z Wolverhampton i Leeds to może być ciekawa różnica. Tak jak mówię, będę miał 4 darmowe transfery i mogę sobie pozwolić na kilka nieszablonowych ruchów, takich, których inne osoby pewnie nie klikną. I Wirtz może być takim ruchem, natomiast będzie mi brakowało 0,4. Musiałbym pewnie zrobić dodatkową podmiankę. Zobaczymy, jak będzie wyglądała sytuacja z resztą mojej kadry. Mógłbym teoretycznie podmienić sobie jednego z obrońców na Keane'a albo na Tarkowskiego. Tylko że tak, Virgil ma kalendarz Wolverhampton, Leeds, Fulham, dobry kalendarz. O'Reilly, Forest, Sunderland, Chelsea. Może O'Reilly na te 3 kolejki, bo to są dwa wyjazdy i mecz Chelsea u siebie, mógłbym później do niego wrócić w kolejce 21. Czyli taka chwilowa podmianka na przykład O'Reilly na Keane'a. To nie wykluczam, bo Keane w tych najbliższych 4 kolejkach ma lepszy kalendarz niż City, więc to też może być spoko. Ewentualnie Timber, ale on będzie miał mecz z Brighton, później Aston Villa, Bournemouth, Liverpool. No tutaj ten kalendarz mu się komplikuje, więc może ewentualnie Timber i tutaj mógłby na przykład, nie wiem, brać opcję bardziej długoterminową w postaci Tarkowskiego, bo on będzie dłużej dostępny niż Keane. To też jest jakaś opcja. Będę sobie to Rozważał. Natomiast jeżeli Semenyo będzie dostępny, jeżeli Dewsbury Hall będzie dostępny, to mam 4 darmowe transfery, fajny skład i teoretycznie mógłbym ponownie sobie tutaj rolować, żeby w kolejce 19, mając 5 darmowych transferów, no tutaj już na pewno będę chciał coś kliknąć. I teraz będę miał kilka opcji. Po pierwsze tak, Semenyo skończy się kalendarz po meczach z Burnley i z Brentford, więc na bank będę chciał podmienić Semenyo. I będzie kilka fajnych opcji. Opcją będzie już w tym momencie Cunha. Cunha, który będzie miał mecz z Wolverhampton, także dobry moment wejścia. Wolverhampton, Leeds, Burnley. Bardzo chciałbym dodatkowych zawodników Manchester United. Mógłbym kupić Cunhę. Jeżeli będzie mi brakować kasa, to 0,3, 0,4, może 0,5, bo pewnie się ceny pozmieniają. Mógłbym pomyśleć, czy sobie w tym momencie nie skoczyć krótkoterminowo na jakiegoś obrońcę United. Może będzie dostępny już De Ligt, jeżeli będzie zdrowy. To jest jakaś opcja. Na razie jest kontuzjowany, ale na te kolejki może się przydać. Bardzo dobrze w ofensywie ostatnio wygląda Dalot, który kosztuje 4,4. To też jest jakaś opcja, więc mógłbym tu sobie coś takiego kliknąć. Jeżeli nie będzie mnie nadal przekonywało United w defensywie, to oczywiście odpuszczę. Nadal opcją będzie Keane. To też jest jakiś pomysł, żeby go sobie kupić na mecz z Forest. Później ma Brentford i Wolverhampton. Zawsze opcją na zejście trochę niżej będzie Lacroix, bo to jest bardzo solidna defensywa. Tylko że tutaj będzie mecz z Fulham, później Newcastle, Aston Villa. Ten kalendarz nie będzie wyglądał aż tak dobrze, więc chyba będę ryzykował i będę starał się grać na razie bez obrońców Crystal Palace. Może Timber właśnie, bo to może być dobry moment zejścia z Timbera. Też krótkoterminowo, ale będą mecze z Aston Villą, Bournemouth, Liverpoolem, Forest i United. Nie jest to najlepszy kalendarz. Mógłbym zrezygnować z Timbera na tym etapie, kupić sobie właśnie czy tam Tarkowskiego, czy kupić sobie tego Keane'a albo innego obrońcę, który będzie mi się podobał. Tarkowski będzie miał lepszy kalendarz, więc to jest ciekawy ruch moim zdaniem i mógłbym później wrócić do Timbera za jakiś czas za Virgila, bo Virgil na przykład w kolejce 21 będzie miał serię Arsenal, Burnley, Bournemouth. Jeżeli tutaj uznam, że chcę zrezygnować, to mogę wrócić sobie do Timbera. Może za jakiś czas wrócę sobie na przykład do Gabriela za O'Reilly'ego. To też jest jakaś opcja, więc mogę sobie tutaj uwolnić kasę, ale jeżeli będę zadowolony z tej defensywy i nie będę chciał wymienić nikogo z tej defensywy, no to mogę w takim układzie zamiast Cunhi brać sobie jakąś tańszą różnicę na kilka kolejek. I tutaj na przykład na mojej watchliście jest Gordon. Gordon, który od kolejki 19 ma kalendarz Burnley, Palace, Leeds, Wolverhampton. 4 naprawdę bardzo fajne fiksy. Jego minuty mogą być ograniczane. On może być rotowany, natomiast kto wie, czy w perspektywie takiej krótkoterminowej 3-4 kolejki strzał w Gordona nie będzie dobrym pomysłem. Mógłbym nawet sobie podwoić i pójść sobie w Thiawa, to jest kolejne nazwisko, które w defensywie może tutaj wjechać od kolejki 19 i tego też nie wykluczam, więc jak widzicie, staram się atakować dobre fiksy, 1-2 transfery na 3-4 kolejki, no bo będę w takiej sytuacji, że mogę sobie na to pozwolić. Jeżeli natomiast będę chciał uwolnić kasę, To opcją jeszcze jest Minteh, bo to jest kolejna opcja, którą rozważam. Kupno Minteha na kolejkę 19, ma mecz z West Hamem i później ma mecz z Burnley. Troszeczkę tutaj wyciągam kasę z pomocy, bo będę miał tanią pomoc Minteh plus Dewsbury Hall, ale mam dodatkowe 1,5 miliona i na przykład te 1,5 miliona mogę wykorzystać, żeby podmienić sobie Rodona, który ma bardzo trudny kalendarz, właśnie na przykład na Thiawa. I wtedy mogę wejść sobie, olać ofensywę Newcastle, ale wejść w defensywę Newcastle, korzystając z tych dobrych fixów, więc to też jest jakiś pomysł, na ten ruch też mam spory zapas. Także kilka takich pomysłów, jak sobie ten skład przebudować w najbliższych kolejkach. Dajcie znać, co o tych planach generalnie myślicie, który ruch Wam się najbardziej podoba. Ja szczerze mówiąc nie wiem, będę monitorował i będę robił te ruchy na bieżąco w zależności od tego, tu będzie kluczowe, wiecie, kluczowa będzie dla mnie 18 kolejka, bo ciężko mi w tym momencie jasno zadeklarować, co zrobię, bo dużo zależy od tego, czy będzie dostępny Dewsbury Hall na mecz z Burnley i czy Semenyo się nie wykartkuje na mecz z Brentford. I w tym momencie będę musiał podjąć decyzję, co chcę robić. Mam kilka pomysłów, co zrobić z tym składem i z tego też powodu chyba w tej kolejce po prostu będę rolował, żeby móc zachować sobie kilka darmowych transferów, żeby móc przeatakować następne kolejki. Gdzieś tam z tyłu głowy mam też to, że jeżeli zrobię w najbliższych kolejkach 2-3 ruchy, pewnie jakaś kontuzja się przytrafi, pewnie jakieś zawieszenie. Chciałbym w miarę możliwości w kolejce 22 mieć 5 darmowych transferów, bo wtedy wrócą zawodnicy z AFCON. I okej, nie każdy będzie idealną opcją na start. Rozmawialiśmy wczoraj z Kroksem też o tym, że ci zawodnicy mogą być przemęczeni, ale na przykład gdy wróci taki Mbeumo, gdy wróci Amad, to na przykład minuty Kuni mogą być ograniczone. Gdy wróci Sarr, to nagle Crystal Palace może wyglądać lepiej. Może wróci Salah i może będzie grał, no to wtedy minuty Szobo czy Wirtza, o których też myślę. Zobaczymy też, co będzie z Gakpo do tego czasu. Te minuty też mogą być ograniczane. Więc to może mieć wpływ na to, że będę chciał się ewakuować z niektórych opcji, na które sobie wskoczyłem w kolejce na przykład 17 czy 18 czy 19. No i też w kolejce 22 robi się świetny kalendarz Chelsea. Warto na to zwrócić uwagę. Palmera obserwuję. Myślę, że Palmer, który z tego co widzę jest bliski wzrostu, niektórzy go kupują. Ja w tym momencie kompletnie go nie mam w planach. Natomiast będę go uważnie obserwował w tych meczach z Newcastle, Aston Villą, Bournemouth i City. Jestem ciekaw, w ilu spotkaniach zagra, jak będzie wyglądał, ile będzie łapał minut, bo gdzieś kolejka 21, 22 to jest dobry moment, żeby wskoczyć sobie nawet na potrojenie Chelsea, więc Palmer jest na mojej watchliście. Obserwuję Enzo, który nadal jest bardzo aktywny i gra naprawdę dużo. Reece James gra naprawdę mnóstwo minut. Oby mu zdrowie dopisało. Jeżeli on przetrwa cały ten okres świąteczno-noworoczny i będzie zdrowy i będzie grał co 3 dni, no to myślę, że z panem Reece'em się przywitamy gdzieś w kolejce 21 czy 22, bo to jest przecież jeden z najlepszych przyjacieli mojego składu, jeden z ulubieńców, także to też jest jakaś opcja. Zobaczę, będę obserwował, na razie wygląda to w ten sposób. Dajcie znać w komentarzu, który z tych planów, który z tych nazwisk Wam się podobają, którzy są zawodnicy na Waszej watchliście i kim byście grali w tej kolejce. Czy byłby to Andersen Virgil, tak jak u mnie, czy gralibyście Rodonem z Crystal Palace, a może już teraz robilibyście tutaj jakiś ruch, ale mówię, mam 0,2 w banku i wydaje mi się, że na tą kolejkę nie mam zbyt wielu dobrych ruchów. Jedyne, co mógłbym jeszcze zrobić, jeżeli chciałbym wzmocnić defensywę, jeżeli będę kompletnie nieprzekonany do Andersena czy Rodona, mógłbym kupić Richardsa na mecz z Leeds, ale tutaj ten kalendarz się szybko kończy. Leeds, Tottenham i Fulham. Myślę, że prędzej jak już to bym kupił Kleina, ale musiałbym zobaczyć mecz pucharowy Ligi Konferencji Europy, który będzie w czwartek. Jeżeli zobaczę, że Klein dostał resta, to może kupię Kleina za Rodona, żeby wykorzystać jeden transfer. Zobaczę, ale wydaje mi się, że to jest strata transferów. Dajcie znać, co Wy o tym sądzicie, czy takie ruchy tych obrońców za 4,5 w tej kolejce są wskazane, czy nie. Moim zdaniem chyba lepiej nie, chyba mogę więcej zrobić z tymi transferami w następnych kolejkach. Nie chcę przedłużać tego nagrania. Dziękuję Wam bardzo za oglądanie. Zostawcie proszę kciuka w górę i podbijcie materiał w aplikacji, bo to bardzo poprawia zasięgi. W opisie znajdziecie też link do Patronite'a, gdzie otrzymacie moją pomoc przez cały sezon. Ja wszystkim patronom bardzo dziękuję za okazane wsparcie. Przypominam o promocji na Fantasy Football Hub. Link będzie w podpiętym komentarzu. Szczegółowe informacje znajdziecie w podpiętym tweetie na moim Twitterze, a jutro opublikuję nagranie z zapowiedzią kolejki, więc jeżeli macie do mnie jakieś pytania lub jakieś dylematy, to też proszę zostawcie komentarz w sekcji komentarzy na YouTube. Dzięki za oglądanie, trzymajcie się, miłego wieczoru, cześć!